Gole na dwadzieścia pięć tysięcy złotych. No będzie dzisiaj ciekawy. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy Piona Przybijana. Słuchajcie, dzisiaj, no jak zawsze kupony, jak co dzień na klubowe Mistrzostwa Świata. Dzisiaj zrobimy też konkursik. Dzisiaj pogadamy o promocji powitalnej w Admiral Becie. E, promocja, którą mieliśmy już od jakiegoś czasu, jest generalnie dostępna cały czas. Jeżeli ktoś nie ma konta w Admiral Bet, to jest legalnie działający w Polsce bukmacher, można zgarnąć tysiąc trzysta złotych na grę. Cały czas aktualne, pogadamy o promocji za chwilę. Na początek wielka prośba do, każde, do każdego z Was, łapa w górę. To jest ta prośba, zostawić łapę w górę pod filmem i dziękuję serdecznie każdemu za każde kliknięcie. Dzisiaj mamy debiuty na kuponach, ale do kuponów przejdę zaraz. Jak zawsze zaczynam od promocji powitalnej. E, dzisiaj, tak jak mówiłem, Admiral Bet i tysiąc trzysta złotych do zgarnięcia. Jeżeli ktoś jest tematem zainteresowany, to proszę wysłuchać, może ktoś akurat będzie chciał skorzystać. Więc jeżeli ktoś konta w Admiral Bet nie ma, tak jak mówiłem, całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher, można założyć sobie konto z dedykowanego pod promocję linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, od samej góry, więc znajdziecie, bo to jest pierwszy komentarz pod filmem. W trakcie zakładania konta akceptujecie zgody marketingowe, weryfikujecie konto gracza sobie na spokojnie, macie na to generalnie trzydzieści dni, ale lepiej zrobić od razu, żeby mieć z głowy. I jesteście zapisani do tego, co widzicie teraz. Promocje w bonusach od depozytów, czyli możecie łącznie zgarnąć tysiąc trzysta złotych na trzech depozytach. Skupimy się na tej pierwszej wpłacie, na tym pierwszym okienku, bo jak już wytłumaczę pierwsze okienko nowym graczom, to resztę ogarniecie na pewno sami, bo druga wpłata i trzecia wpłata, no działa to na tej samej zasadzie, nie? Jeżeli mamy tutaj kogoś, kto chciałby zgarnąć cały bonus, czyli całą dodatkową kasę na grę przy pierwszym depozycie, no to trzeba wpłacić dwieście złotych, bo tak jak widzicie, jest bonus sto procent do dwustu złotych plus dwadzieścia pięć złotych free beta. Te dwadzieścia pięć złotych free beta dostajecie tylko i wyłącznie jak wpłacicie dwieście złotych lub więcej, nie? I teraz tak, wpłacając dwieście złotych, dostajecie od razu dwieście dwadzieścia pięć złotych dodatkowo. dwadzieścia złotych w bonusie i dwadzieścia pięć złotych free beta, więc macie łącznie no czterysta dwadzieścia pięć złotych na grę. Istotna informacja jest taka, i to jest dobra informacja, że grając kupony pierwsze, schodzi ci kasa z tych dwustu złotych, które wpłaciłeś, nie? Ale jak sobie zagrasz za całe dwie stówki, czy tam za depozyt jaki zrobiłeś, bo to wiadomo, możesz płacić stówkę na przykład, nie? Po prostu dostaniesz stówę ekstra, a nie dwieście dwadzieścia pięć złotych, ale mniejsza o to. Grasz kupony i stawka, która leci na kupon, idzie z depozytu, czyli z tych fizycznych środków, które wpłaciłeś. I teraz najlepsze, jak już sobie zagrasz za wpłaconą kasę, to bonus jest odblokowany od razu. To znaczy kupon po kuponie możesz grać, depozyt, bonus. Nie musisz tego, e, konta depozytowego, nie wiem, obracać trzy razy czy coś innego. Po prostu masz dodatkową kasę na grę Od razu. Za freebeta to wiadomo, że można grać od razu, bo to jest freebecik dla Ciebie dodatkowy. Więc jeżeli chodzi o pierwszą wpłatę, możesz zgarnąć dwieście dwadzieścia pięć złotych dodatkowo na grę. W mega skrócie, założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, można zweryfikować od razu konto gracza i jesteście zapisani do stu procent w bonusie od pierwszego depozytu do dwustu złotych, więc łopatologicznie wpłacicie stówkę, dostaniecie stówkę, wpłacicie dwieście złotych, dostaniecie dwieście dwadzieścia pięć złotych, bo tu jeszcze ten freebet dodatkowo wpada. Więc ogólnie w tych promocjach powitalnych Admiral Beta chodzi o to, że dają Wam dodatkową kasę na grę. Wszystko pięknie rozpisane na, przy tych okienkach. Myślę, że jest to dosyć klarowna i jasna promocja. Jeżeli ktoś by był zainteresowany dodatkową kasiorą, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Jest tam link do założenia konta. Założenie konta zajmuje dwie minuty i można spróbować ich ograć. Osoby zainteresowane, tam odsyłam. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście szybki konkurs. E, Dzisiaj pula, słuchajcie, super betowa, więc już Wam mówię, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie. Oczywiście trzeba subskrybować kanał Obstawiamy i zostawić łapę w górę tutaj pod filmem. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym, znaczy w nocnym meczu pomiędzy Salzburgiem a Realem Madryt. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do trzeciej zero zero, może ktoś w nocy będzie typował. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet. Nie biorą udziału w zawajczy standard i przechodzę do kuponów. Tak jak mówiłem, debiuty, więc od razu zaczynamy od propozycji na rzuty rożne od Patryka, osiemset dwadzieścia pięć złotych, idealnie pod dodatkowy podatek dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt dziewięć. I mamy tak, rzuty rożne ogólnie, linię meczową w spotkaniu Juventusu i Manchesteru City. Dwa grupowe mecze Juve to dziewięć i osiem rogali, dziesięć i trzynaście jeżeli chodzi o City. No tutaj sytuacja w grupie jest jasna. E, pomiędzy tymi drużynami po prostu jest walka o pierwsze miejsce, bo obie ekipy po dwóch meczach mają po sześć punktów, więc e, ten mecz zdecyduje o tym, kto zajmie pierwsze miejsce w grupie. Rzuty rożne meczowe zaproponowane, do tego mamy rzuty rożne paczuchy. E, Paczucha w dwóch meczach e, grupowych siedem i siedem kornerów, czyli dosyć overowa ekipa, jeżeli chodzi o nabijanie rzutów rożnych. Nabili siedem rzutów rożnych Salzburgowi i, Realu, i Realowi Madryt. E, tutaj over Paczuchy proponowany. No i Salzburg ma nabić też kornery. Bardzo ciekawa w ogóle sytuacja w grupie, nie? No bo tutaj sytuacja po dwóch kolejkach prezentuje się w sposób następujący. Real Madryt pierwszy cztery punkty, Salzburg drugi cztery punkty, ale jeszcze Al Hilal jest trzeci, ma dwa punkty, więc tutaj między trzema ekipami walka o to, kto wyjdzie z grupy. sześć i dwa odpowiednio Salzburg nabijał rzutów rożnych w dwóch pierwszych meczach fazy grupowej. Trebelek na rzuty rożne. Lecimy dalej. A dalej mamy kupon od Arka. No i to jest ciekawy pomysł, nie? Nie, możecie dać znać w komentarzach, co myślicie o takim graniu, bo tu jest poniżej podwojenia. Wiadomo, że w Betclicu bez podatku. No i jest generalnie gruba kasa na to ładowana. Over dwóch i pół goli w meczu Juventusu i Manchesteru City. No słuchajcie.
Sytuacja, jestem ciekawy tylko, czy te ekipy będą chciały się zabijać o pierwsze miejsce w grupie, no bo sytuacja z meczami Juventusu w fazie grupowej jest taka, że oni wygrali z Wydadem cztery do jednego, wygrali z Al Ain pięć do zera. No turbo overowe mecze, nie? Jeżeli chodzi o City, Al Ain ograny sześć do zera, Wydad ograny dwa do zera. Tutaj Arek potrzebuje po prostu trzy gole, strzelone przez obojętnie kogo od razu, o, o, przez obojętnie kogo oczywiście. Więc overek dwóch i pół goli, dwa razy grany za tysiak i tysiąc sto, żeby nie wbić się w podatek od wysokich wygranych, więc tutaj bardzo dobrze. No jestem ciekaw tego singla, jestem naprawdę ciekawy. Trzecia propozycja jest od Karola za cztery stówki na osiemset dziewięć. Tutaj mamy, patrzcie, under trzy i pół goli Realu Madryt. I to mi się wydaje, jako dopychacz oczywiście, no bo wiadomo, że to jest kurs na to, to jest dosyć niski, nie? Ale jako, jako dopychacz, no to raczej pasuje, nie? Znaczy, chodzi o to, że Real Madryt w meczu z Salzburgiem może maksymalnie trzy gole strzelić. No to jest taka dosyć duża linia, nie? Nie, nie, nie chcę mówić, że zaporowa, ale dosyć duża, wydaje się na papierze bezpieczną linią. Do tego mamy rzuty rożne w tym meczu pożegnania dla Wydadu i Al Ain, no bo te ekipy oczywiście z grupy już nie wyjdą. dziewięć i trzynaście rzutów rożnych w dwóch meczach grupowych Wydadu, dziesięć i osiem jeżeli chodzi o Al Ain. Generalnie dosyć overowe mecze, jeżeli chodzi o rzuty rożne tych drużyn w fazie grupowej. Pod, próba podwojenia od Karola czterysta na osiemset dziewięć. Dalej mamy kupon od Adriana osiemset pięćdziesiąt na tysiąc osiemset trzydzieści sześć. Podoba mi się ten kupon. Minimum jedno trafienie Juventusu, no i generalnie wiesz, nawet jak nikt tu nie będzie chciał walczyć o pierwsze miejsce, chociaż nie wydaje mi się, to Juventus zagrał, wiadomo, z ekipami dużo słabszymi, ale mimo wszystko zagrali bardzo fajne spotkania w grupie. To pierwsze i drugie spotkanie naprawdę top, nie? Tutaj mają strzelić minimum jednego gola i mamy dorzuconego overa dwóch i pół goli w meczu pomiędzy Al-Hilal a Paczuchą. No tutaj wiadomo, Paczucha to już z grupy nie wyjdzie, Al-Hilal jeszcze o wyjście z grupy walczy. Paczucha strzeliła gola Salzburgowi, był over, bo było dwa do jednego, przegrali. Paczucha strzeliła gola Realowi Madryt, Real z czerwoną kartką wygrał trzy do jednego. Overowe mecze, nie? Tutaj trzy gole, cztery gole w sumie są potrzebne na tym kuponie, żeby tysiąc osiemset trzydzieści sześć złotych wróciło. Idziemy dalej. Dalej mamy mocny kupon od Szymona, ale zanim dalej, to szybkie zaproszenie jeszcze na Instagrama obstawiamy, słuchajcie. Na Instagramie obstawiamy też pojawiają się kupony, dodatkowe kupony, nie te, które tu się pojawiają. Więc jeżeli masz Instagrama, chciałbyś śledzić, wszystko pojawia się w relacjach, czyli trzeba po prostu wejść na Instagrama, kliknąć to nasze ok- okrągłe logo i już wszystko ci się będzie wyświetlało, nie? Link do Instagrama w opisie pod filmem, pierwszy albo drugi od góry. Jeżeli chciałbyś sobie rzucić okiem, serdecznie zapraszam. No a teraz kupon od Szymona, pięć tysięcy trzysta trzydzieści pięć złotych na tym kuponie, stawka gruba. Mamy zakład na to, że Real Madryt wygra i zobaczymy minimum trzy gole w meczu. Czyli po prostu jest grane pod faworyta.
No bo co by nie było, Real Madryt jest faworytem w tym meczu. To trzeba powiedzieć, umówmy się, no nie jest inaczej, nie? Czyli zwycięstwo Realu Madryt, minimum trzy gole w tym meczu i zwycięstwo Al-Hilal. No tutaj w sumie zgodzę się z tym, no bo e, tak naprawdę dużo zależy od Al-Hilal, jeżeli chodzi o wyjście z grupy. No muszą przede wszystkim spotkanie z Paczuchą wygrać e, i liczyć na jakiś tam korzystny wynik w tym meczu Salzburga i Realu Madryt, nie? Czyli e, tutaj jest akurat grane pod faworyta, no bo też wydaje mi się, że na, na przestrzeni tych dwóch meczów grupowych Al-Hilal zaprezentował się lepiej niż Paczucha, więc tutaj pięć tysięcy trzysta trzydzieści pięć może wrócić. Dalej mamy Tysiaka bez złotówki na dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem od Mateusza. Proszę bardzo, jest, aha, no gola underdogów. Dobra, to tutaj za dużo nie ma co gadać. Mamy po prostu gola Paczuchy i mamy gola Salzburga, czyli tutaj Tysiak prawie bez złotóweczki jest inwestowany po prostu w to, że drużyny, które teoretycznie są skazywane przez bukmacherów na porażkę w tym meczu, no bo jak sobie zerkniemy na kursy, no to na Al-Hilal jest jeden sześćdziesiąt dwa do cztery sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o Salzburg, to chyba jeszcze wyżej, jest jeden dwadzieścia osiem do dziewięć przecinek jeden kursowo, więc no kursowo to są ekipy, które są bardzo mocnymi underdogami. Mimo wszystko jest, już nie takie cuda działy się na tym K M S-u, nie? Jest inwestowany tysiol w dwa gole, Paczuchy i Salzburga. Przedostatni kupon na dzisiaj to jest ten najmocniejszy kupon, nie? To jest sklejka na cztery mecze od Roberta, pięć tysięcy złotych, dwadzieścia tysięcy złotych profitu może wrócić. Ostatnio był taki fajny kupon u nas od Darka, dziesięć tysięcy złotych na czterdzieści tysięcy złotych. Tutaj troszkę mniejsza potencjalna wygrana, no ale też zdecydowanie mniejsza stawka, nie? Kursowo jest wyżej. Więc tak, maksymalnie trzy gole w meczu Juventusu i Manchesteru City, czyli pewnie tu jest taka wizja, że za wiele krzywdy te ekipy przed fazą pucharową sobie nie będą chciały zrobić, nie będzie jakiegoś szaleńczego wyniku i maksymalnie trzy gole w tym meczu możemy obejrzeć. Za to mamy overa dwóch i pół goli w meczu Wydadu i Al-Ain. No faktycznie ty, no ostatni mecz dla jednych i drugich. Może jedni i drudzy polecą na fantazji piłkarskiej, nie? Może będzie wesoły futbol, może trzy gole zobaczymy. No jest taki pomysł, trzeba to obgadać, trzymam kciuki, chociaż dla mnie ten mecz to jest totalnie mecz do olania, nie? Mecz o nic tak naprawdę, no nie wiem, na pewno, nie chcę mówić, że na pewno, ale dla mnie nie na taki kupon. Nie na taki kupon, taki mecz, no ale to ja sobie mogę tylko pogadać, nie? Jest over dwóch i pół goli w tym meczu zaproponowany, minimum dwa gole Al-Hilalu, czyli Al-Hilal musi skończyć mecz z minimum dwoma golami i obie drużyny muszą strzelić gola w spotkaniu Salzburga i Realu Madryt, czyli taki klasyczny B T T S. No jeżeli chodzi o mecze Realu Madryt, to w obu meczach grupowych był B T T S. Jeżeli chodzi o Salzburg, to tylko w tym jednym, z Paczuchą, bo z Al-Hilal mieli zero do zera, nie? trzy na cztery mecze w grupie tych drużyn z B T T S-ami. Może dwadzieścia pięć koła wrócić. Ostatnia propozycja jest od Piotra i tutaj mamy, słuchajcie, tak. Rzuty rożne Manchesteru City. No generalnie bardzo dużo zależy od tego, jak te ekipy podejdą do tego meczu, nie? Fakt faktem, City w meczach grupowych, wiadomo, ekipą dużo słabszym niż Juventus, ale nabijał dwa razy po dziewięć rzutów rożnych. Naprawdę dużo, nie? Dużo kornerów tam generowali. Do tego mamy sklejkę na mecz Salzburga i Realu Madryt. Kartki w tym meczu, jeżeli chodzi o mecze Salzburga w grupie, to malutko kartek.
Dwa, dwie kartki pokazane w jednym meczu i jedna kartka pokazana w drugim meczu. Real w tym meczu z Paczuchą, no ogólnie dwie kartki, z czego jedna czerwona dla Realu i w pierwszym meczu z Al-Hilal cztery kartki tam były, więc generalnie nie jakoś mega dużo, no ale wiadomo, jest to mecz o wyjście z grupy. Do tego mamy dorzucone rzuty rożne, siedemnaście i dziewięć w meczach grupowych Salzburga, dziewięć i jedenaście w meczach grupowych Realu Madryt, więc akurat rożne wyglądają cyferkowo, statystycznie bardzo dobrze. I jeżeli chodzi o kupony na dzisiaj, to było na tyle. Przypominam Ci, Admiral Bet, legalnie działający w Polsce bukmacher, daje tysiąc trzysta złotych każdemu nowemu graczowi. To znaczy można przytulić do tysiąca trzystu złotych. Jeżeli ktoś chciałby spróbować założyć sobie konto w Admiral Becie i odebrać dodatkową kasę na grę, no to oczywiście trzeba założyć to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, chociaż generalnie masz na to trzydzieści dni i jesteś zapisany do tych trzech bonusów, które teraz widzisz na ekranie. Skupiając się na pierwszym, na pierwszej wpłacie, bo w Admiral Becie dostajesz po prostu dodatkową kasę od wpłaconych pieniędzy. Na pierwszej wpłacie sto procent do dwustu złotych, czyli jak mamy tutaj giganta, który chce wykorzystać maksa z tej promocji powitalnej, to taki gigant typer wpłaca sobie po założeniu konta dwieście złotych i ciach, od razu ma na swoim koncie gracza dwieście złotych depozytu, dwieście złotych w bonusie i jeszcze dwadzieścia pięć złotych we freebecie, czyli dodatkowo dwieście dwadzieścia pięć złotych na grę. Ważna informacja, freebet wpada tylko i wyłącznie, jak wpłacicie dwieście złotych lub więcej, bo możecie wpłacić sobie stówkę na przykład, nie? Dostaniecie po prostu ekstra stówę. Przepadnie wam, yy, jakby dwadzieścia pięć złotych freebeta, no i przepadnie wam maks z tej promocji powitalnej, nie? Więc po prostu po założeniu konta, jeżeli ktoś chce wykorzystać maksa, wpłaca dwie stówy i tak jak teraz widzicie, czterysta dwadzieścia pięć złotych łącznie jest na grę. Oczywiście pierwsze początkowe kupony idą z konta depozytowego, z tych fizycznych środków, które wpłaciliście, ale bonus potem nie jest w żaden sposób blokowany, można od razu za bonus grać. No i tak jak widzicie, jeszcze oczywiście obrót bonusem, minimum trzy zdarzenia, kurs całkowity kuponu dwa i pół, więc całkiem sympatyczne, sympatyczne warunki, jeżeli ktoś by chciał korzystać. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem i trzymam kciuki, żebyście ich po prostu ograli. Za oglądanie do samego końca dziękuję i widzimy się niebawem. Pozdro, siema, Elonara.